Ho, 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 widzowie wesołych świąt. Ha, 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 hi, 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 du, du, du. Siema i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będzie znowu świąteczny odcinek, ale tym razem nie robimy żadnego obby jak ostatnim razem. Kiedy to Dyszka dołączy? On też dziś będzie. Chyba w każde święto już <laughs> będzie. Nie no, nie wiem. Tego akurat nie wiem. Dzisiaj będzie Wigilia u Dyszki, więc myślę, że super nam wyjdzie. No, to akurat bardzo dobrze się składa, że mieszkamy obok siebie. Zobaczcie, tam jest ten ładny dom. Tego nie będziemy patrzeć, na to nie będziemy patrzeć. Dobra. Bierzemy teraz mojego pięknego malucha. Wyjeżdżamy. W ogóle nie wiem, po co mi auto, skoro i tak mieszkamy obok siebie. Tak, to ja nie zanieczyszczę środowiska. No. Najlepiej pójść pochodzić. Bo w tym odcinku jesteśmy eko. No. No, to teraz robimy tak. Po co? Nie, puka się najpierw. Dyszka, no. Cześć, Dyszka.
O, witaj.
Co tam u ciebie?
Zapraszam.
O, ładnie się urządziłeś tu.
Zapraszam, wejdź. Tutaj jest Marku. Ja właśnie, jak tam u ciebie?
Tak. A, bardzo, bardzo dobrze u mnie. Ostatnio Minecrafta nagrałem. Na swój kanał.
No, szacuneczek. Oczywiście rozgość się tutaj na kanapach wszystko.
O.
No. No to jeszcze zasiądziemy. Jak tam u ciebie w ogóle? Domek, tam wszystkie remonty.
A, wszystko jest w porządku. Tylko rachunki muszę zapłacić. Ciekawe ile. Nie stać mnie. Muszę pójść do pracy.
No.
Ale dzisiaj Wigilia, więc tym się nie będziemy zamartwiać.
No.
Bo sobota.
No, ostatnio do mojego kolegi komornik przyszedł, bo nie zapłacił rachunku.
Pamiętasz tą szaloną rakietę?
No. O, pamiętam.
<laughs> Tak szalona, że aż musiałem to nagrać.
O. O. Tigger, opowiedzieć ci kawał?
No.
Mów.
Jak się nazywa krowa, która mówi?
Nie wiem.
Mówiąca krowa.
Co? A, <laughs> rozumiem. Łap, złapałem.
Dobrze, no to ja się postaram przygotować jedzenie dla nas już tutaj na Wigilię.
Pomóc ci?
O, zapraszam. Co by tutaj sobie przygotować?
Co to jest? Ciekawe, co to. O Jezu, pali, pali, pali! Muszę do straży. Gdzie jest straż? Muszę się.
Co się stało się tam?
Z ostrego sosu się napiłem. Gdzie ty masz kibel? Potrzebuję umywalki. Wypuśćcie mnie stąd. <laughs> O, przestało palić.
Jezus Maria, co ty robisz? Zapraszam cię, Tigger, tutaj.
O Jezu, ale mi zlagowało kompa teraz.
Tigger, tutaj mamy. Tutaj, zapraszam.
A.
Szukałeś go. Dobrze, czekam tutaj na ciebie.
Jezu, jak mi gardło teraz zabolało od tego sosu.
No nie powiem ci naprawdę. Czemu ty wziąłeś ten sos?
Nie wiem, bo myślałem, że to jest ketchup.
Nie, pamiętaj. Zawsze patrz, co pisze.
No. Weź ty teraz spróbuj. Gdzie to dać? Gdzie ten kubek?
Gdzie?
No.
A, możesz go wyrzucić przez okno.
Nie obrazisz się, jeśli go rozbiję? Albo w ogóle to do kosza mogę to wrzucić.
O, stary kubek.
Wyniosę ci śmieci.
Dobra.
Baler.
Tu, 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 tu,
O! Śnieg teraz będzie padać. Śnieg teraz pada. Ojej.
Loja, Loja, podałbyś mi ten gorący sos?
Tak. Nie da się, muszę go na...
Nie miałeś go pić.
A, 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 no weź, szybko!
A mówiłem, byłem tego nie pić.
A, przecież ja tego nie specjalnie, wleciała mi do buzi. Szybko śnieg, bo to nie działa.
Naprawdę.
Jest. Masz prysznic, bo śmierdzę.
Oczywiście, że mam prysznic.
Czekaj, wyjdź, wyjdź, bo z kibla muszę skorzystać.
Mam do ciebie pytanie. Tigger, mam do ciebie takie pytanie.
No.
Czemu ja tego nie mogę położyć na stole?
Bo musisz jeszcze gotować.
A no właśnie, tak, no tak. Tigger! Tylko tam papieru nie wykończ.
Nie no, ja tak naprawdę z prysznica korzystam. Chciałem, żebyś wyszedł.
Bakabole, bakabole,
Fizyka. Uwaga, przedstawię ci fizykę. Pachniesz, pachniesz, kiedy myjesz się w ubraniu w Robloxie.
No, zapraszam. Hmm?
Ciekawe, jak to smakuje.
Przepraszam, ale zapomniałem o jednym detalu dla ciebie.
Aha.
Co to za ketchup? O nie, to nie jest ketchup! A, palę się!
No widzisz, jak ja się czułem.
Jezus Maria, gdzie jest ten kibel? O! Nie radzę tu wchodzić. O! O! A, ogień poleciał.
Co ty robisz?
No ja już wrócę. Co tam robisz?
Proszę cię, tylko nie rób kepsa z łagodnym sosem. Pamiętasz, jak to się ostatnio skończyło? Obsrałeś mi cały bunkier.
Spokojnie. <laughs> Przepraszam.
A ja go obrzygałem.
Tak nie miało wyglądać. Tak nie miało przecież wyglądać.
No wiem. Ale trzeba, nie,
Ale no wiesz, no dali mi. O,
ale nie trzeba było mieć. Trzeba było mieć zatwardzenie, więc to byłoby więcej pożytecznie.
No ale to tego w połowie ubrudziłeś.
Tak, ale ty też. Nie tylko ja brałem w tym udział.
A to moja wina, że mnie pocisło.
Ale trzeba było korzystać z kibla na bunkrze.
O, to może
Powiem ci, że to jest dobre. To jest dobre. To, co teraz tu ugotowałeś, jest dobre.
No. No, no to smacznego.
Smakuje mi jak 1000 złotych.
Ach, ach. Dobrze, że pomagał mi tą zupę robić tak zwany ninja. Tak jakby w jednym zdaniu.
O, ktoś chyba chce, ktoś chyba znowu ma problem.
No. No,
W ogóle jakieś dwie osoby ci pod domem stały ostatnio.
Gdzie? Gdzie jest ta pałka?
Nie, ja tylko mówię, co się działo, to co widziałem.
A, no to może spróbuj hot doga.
No spróbowałem. Dobry.
Dobry.
Ale to, co zrobiłeś tutaj, to te brązowe coś?
No wiesz, no to ninja mi w tym pomagał.
No tak. Który ninja?
No wczoraj. A wiesz, który?
No, tak.
Przyszedł i się zapytał, czy ma mi dać swój tajny składnik. No powiedziałem mu, że pewnie. No i dał mi ten tajny składnik. Dobry ten chłopak. Tigger, dlaczego ty wynosisz te śmieci w sekundę?
Bo muszę, bo to niegrzeczne, żeby kasować sobie talerz z plików gry.
Herbaty? Proszę. Tigger, proszę, stój, stój, stój.
Właśnie, herbaty.
Trzymaj.
Tej,
Po herbatce musimy.
Kurde, ja na śniegu z tą herbatą, a ona jeszcze ciepła.
Przepraszam, czy ja mogę Nie pytaj, co ja teraz robię, okej?
Ja się boję.
To wcale nie tak, że solę herbatę. Ciekawe jak smakuje. Bardzo dobre.
Dobra, a ja się napiję ostrego sosu.
Nie! Coś ty zrobił! Coś ty zrobił!
Palę się! Palę się! Palę się! O nie, podpaliłem ci choinkę chyba.
I to nie jest ketchup.
A, no wiem! Ale to ty też to wypiłeś. Ja tu chciałam usiąść.
Dobra, zapraszam. O, ale te fakty są jakieś głupie, weźcie.
Pokazać ci mój najlepszy outfit, jaki zrobiłem?
Ty, patrz! To jest ten chłopak Magdy G.
<laughs> Co ja zrobiłem? Albo na przykład coś takiego.
Jestem klaunem.
Boję się ciebie. To ja...
Czemu się mnie boisz?
Jezus Maria.
Jestem niegroźny.
Co tu robią łyżki? Co tu robią łyżki?
Zrobiłem Spidermana.
<clears throat> Nie skomentuję ci pewnie. Wiesz co to? Ja.
A to jestem ja w nocy. Dobra, jestem teraz normalny.
Ma. Co jest? Tak to.
Podoba ci się misiek na moim ramieniu i tofik na głowie?
Piękny. Piękny.
No.
Robi wrażenie.
Ja uwielbiam jego kuchnię. Zawsze kiedy go oglądam, to zawsze coś muszę gotować przy tym gościu.
Co, a ja czegoś tutaj szukałem. More, more.
O! W sumie to też niezły pomysł.
A chciałem ci coś przynieść.
Stary przyniósł mi mleko?
No właśnie tak, nie wiem czemu tak dziwnie to brzmi, ale mam małe dzieci w piwnicy i chyba zaczęły się teraz drzeć. Dlatego to słyszałeś takie dziwne dźwięki teraz.
Gościu, ja się ciebie boję.
Ale wiesz co?
A poza tym mam automatona ci puszczę.
Przepraszam, ja... Co jest?
<laughs>
Co jest? Jezus! Wiesz co? Jest, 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 jest. Jest, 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 W, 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 jest.
Czekaj, mam bardzo piękny pomysł. A!
Tak, zejdę na zawał. Synek. Ja miałem obecne serce.
Nie! Szybko do Mestosa, muszę się napić i już będzie super.
Nie, nie, nie rób tego.
<laughs> Muszę się napić ścieków.
Nie, proszę, nie. Ale do łazienki nie wchodzi.
Czemu?
Ale do łazienki nie wchodzi.
Nie, nie! Co ty robisz?
Nie wejdź.
Strasz. No, strasz. <laughs> No nie dziwię się, dlaczego te ściany są brązowe.
A wiesz, dlaczego one są brązowe? Tak zwany Ninjago.
Tak, <laughs> Ninjago. O Jezus, co się stało?
Muszę w tej toalecie włączyć sobie muzykę, bo naprawdę nudno.
Ej, te, ja mam widok z dachu twojego domu. Ej, ktoś jest przy drzwiach. Kto to? Co to za gówniok? Idź stąd, my mamy tu Wigilię. <laughs> Co to jest?
O Jezus!
Ej, jacyś goście. Ej, jacyś goście są przy drzwiach.
Jezus, co robisz? Gdzie? Gdzie?
Jezus, tutaj jakiś mały był przy drzwiach. I on tutaj jakimś motorkiem jeździł i potem jakiś kolegów tutaj przywołał i oni ci pod chatą jeździli. Ale nie wiem, czy oni sobie poszli. Czekaj, zamknę drzwi. A nie, są. Nie ma ich.
Jezus, te dzieci w piwnicy się u mnie drżą, no kurde. Mają szczęście, bo ja już siekierę chciałem wyjąć.
Gościu.
Gdzie ty idziesz?
O, tutaj jest ten dzieciak.
Gdzie jest ten gnój?
Tu, tam, jedzie.
Chodź tu.
I jego koledzy są też tam. Albo on w ogóle nie ma kolegów, nie wiem. Może to są pomocnicy.
O, nie powiedział.
Ale najlepiej to chyba nie są koledzy.
<coughs> To ja może to wszystko powywalę do śmietnika.
Dobra, to ja też idę srać. Skoro już.
E! Nudzi się. Nudzi się tam.
Nie, jest spoko. <laughs> Jak to wygląda dziwnie. Ja sram, ty się myjesz. Jeszcze tutaj wystarczy, żeby ktoś tu przyszedł i zęby tu mył.
Za co, za co? To nie, nie masz prawa. Nie masz prawa.
<laughs>
Jesteś u mnie w domu, pamiętaj.
Bum.
Pamiętaj, jesteś od Leszczu. Chodź tu. No jak żeś tego unikł? Nie. Siedzisz. Zamykam cię tu.
Nie wiem, jak ja tego unikłem, ale nie mam tego, dobra.
No nie mam. Skip, skibidi, dop, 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 yes, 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 skibidi, skibidi, w, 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 W.
O, widzisz? Dzień już się robi, ja.
Przepraszam, czemu tutaj?
Ja. Za chwilę już pójdę.
Bo już mnie straszą te dzieci z piwnicy. Bardzo.
No, te dzieci z piwnicy naprawdę dziwne dzisiaj są.
Czekaj, muszę sobie puścić muzykę. O, ciekawe, czy jest ten mój ulubiony kanał. W sensie ten. O, jest! Widzisz?
Nie, fajne.
Zamiast jednorożca to lata ten czerwony z dwoma elf.
Pokazać ci o lekcję nurkowania. Przepraszam. Przepraszam.
Dobra, to ja już, to ja już pójdę.
Proszę pana. Pewnie. Świetnie się z tobą spędzało, mój przyjacielu Tiggerze, Wigilię.
No i mój przyjacielu Dyszko, z tobą się najlepiej spędza święta.
No, tak samo.
Pamiętam wtedy, kiedy grałem w Obi, ty dołączyłeś i napisałeś moje imię na czacie.
Pamiętam te czasy.
Dobra.
Przepraszam, co to? E?
Harnaś do nas przyjechał.
Pogrzebowy.
Harnaś do nas przyjedzie.
Zakład pogrzebowy. Zakład napisałem. Zakład pogrzebowy.
Siema, Harnaś. O, poszedł sobie.
O. Mówiłem, że to jest zakład pogrzebowy.
O, Sonic! Nie, to nie ten. Sonic tu był. Dobra.
Gdzie życie?
No był.
Żegnaj!
Żegnaj. Siema. No jak widzicie, widzowie, super się z nim spędza święta. Śmiesznie było. Więc o nie. Więc myślę, że to czas zakończyć nasz odcinek. Ja idę spać. No, to do zobaczenia, cześć.